Hej, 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 siemano, z tej strony Charmander, a dzisiaj mamy kolejny Marble Race. Jest to już nie wiem, który odcinek, ale mam dla was po pierwsze pierwszą informację. Najprawdopodobniej pojawi się na moim kanale unboxing psa, ponieważ dostałem psa yy, dokładnie w poniedziałek, czyli dzisiaj, czy, nie, nie, bo ja to wstawię jutro, to wczoraj dostałem dokładnie psa. Yy, ale dobra, dzisiaj już nieważne o tym. Yy, mamy teraz yy, kolejny kurs. Curse for Eric's Fastest Contest. Yy, mamy yy, to zrobione przez A N dziewięć K. No i nie pozostało nic jak wybierzcie kolor. <laughs> Taka tradycja. Mamy czarny, szary, silver, white, blue, yy, biały, yy, niebieski, granatowy, teal? Nie wiem, co to znaczy teal. Taki, taki troszkę morski, taki ciemniejszy morski, zielony, limonkowy, morski, yy, żółty, czerwony, różowy, oliwny, purpurowy i ten, rudy. Rudy, nie, nie rudy, tylko bordowy, o. No dobra. To się losuje, tak? Aha, bo wszystkie muszą zostać małe, nie wiem czemu. Ale okej, dobra, losujcie się tam. I... To, to trzeba tak. I go! I... I... I go! Polecieli. O, tutaj był YouTube, a nie chcę, żebyście widzieli YouTube'a tego właściciela, ponieważ będzie trochę reklama. Dobra, ale już przejdźmy do tego wyścigu. Tutaj na pierwszym miejscu mamy zielonego. Jest, akurat za nim chciałem być, ponieważ zielony to mój ulubiony kolor. E, oczywiście zielony jest na samym początku. Na razie. I już przeteleportował się do następnego etapu. Za nim jest y, ciemniejszy zielony, y, jakiś taki szary i granatowy. Ło, co to jest w ogóle? Jakiś sumo. Gdzie oni? A, tutaj mają się dostać, a tutaj. Dobra, ale na razie tak. No, nawet ci jeszcze nie przyszli stąd. Nikt chyba jeszcze się nie... A nie, jedna osoba się tutaj dostała, jedna osoba, jedna, jedna kulka. Jeszcze, już tutaj się dostała. Jest to szary. Zobaczymy, kto odpadnie. Czekajcie, bo musiałem coś sprawdzić, nie? Przepraszam. Yy, no, dobra. Tutaj jeszcze został nam tylko taki yy, ciemniejszy morski. A za to tutaj już mamy powoli wszystkich zwycięzców. Z tego co widzę. Yy, nie ma zielonego, co mnie smuci na razie. Oby się jeszcze dał radę wejść tutaj. I kurde.
A nie, bo to już jest full. To, a to, to nie wiem jak to. A to, to są też chyba odpad, odpadnięci, że tak to nazwę. Ci też chyba na, najwyraźniej odpadli. Yy, więc tak. Yy, zaraz sprawdzimy, bo nie jestem pewien. Yy, chyba tak, chyba oni już odpadli. Yy, niestety mój zielony również odpadł. No trudno, zobaczymy, kto wygra. Ale jeszcze tutaj walczą o lepsze miejsca. No tylko o co już mogą walczyć. Ojej, a było blisko bordowy. O, dawajcie. Nie, to purpurowy bardziej. I żółty wpada. Purpurowy nie daje rady, albo może... A, na górę też się... A. I kurde, mało zabrakło. Dobra, wiecie co? Może też troszkę przyspieszymy, ponieważ to już ten... Trochę czasu zżera. No, czekamy, aż coś tutaj wejdzie. O, wpadł purpurowy. I jeszcze ten ciemny morski i... I niebieski. Niebieski. Co? Co? Może zróbmy tak. Bo już nie chcę mi się z nim bawić. Ech. Jest, złapałem cię. No i zobaczmy, co się stanie. Czy oni już odpadli, czy jak? Tak. Więc niestety odpadli. Na którymś tam miejscu od końca, czyli pierwszy, który odpadł, to... Nie, pierwszy, który odpadł, to ten. Czerwony, silver, brązowy, zielony, żółty, purpurowy oraz ciemnomorski. O, i na samym końcu jeszcze jest yy, granatowy. Poszli. I od razu ci na pierwsze skaka, skaka, skaczą, skakają. Skaczą na razie. Pyk, pyk, pyk. No i na razie na prowadzeniu jest taki szary. Tu za nim jest różowy, ale wszystko jeszcze może się zmienić. To, to jest chyba jeden z trudniejszych etapów. Za nim jest taki, jakby to nazwać. No to byłbym go kupowy, ale <laughs> no, tak niezbyt. O! I przeskoczyli. Za nim jest niebieski. Niebieski wyprzedza nawet różowego i wypycha do tyłu, przez to spada o dwa miejsca. Ale może wszystko się zmienić właśnie na tym momencie. No właśnie, czyli tylko jedno. Nie, o też o dwa. O, ci, tutaj, ci tutaj zostali wypychani. I co, i nie można wpaść tu? Ej, nie rozumiem tego.
A, to już jest finalny etap. A jak zostać pomniejszonym? Ale o co chodzi? Czekajcie, bo nie ogarniam. Oni tu wlecieli. Aha, rozumiem. Czyli oni mają trafić tu. To ich pomniejsza. Jak padną tutaj, to się to ich pomniejsza i oni mają wpaść tu. O Jezu, to będzie trudne. Hmm. A nie, oni mają wpadać tak, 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 tak i w końcu tutaj, żeby jak będą mini, mini, to muszą wpaść tu. Tylko chyba o to chodzi. No, ten jest jeszcze za duży, ten też jest za duży. Tak, o to chodzi, no. No dobra, to przyspieszymy na maksa, bo nie chcę tak naprawdę marnować czasu nad czymś takim. I będziemy patrzeć, czy ktoś tutaj się załapie. Na razie wszyscy są za duzi. I znowu, i znowu. Tylko teraz już wszyscy są tacy mali i teraz muszą się jeszcze jakoś zmniejszyć. O! Jest! Wpadł pierwszy! Mamy tego. Udało mu się wejść. Yy, dobra, lecimy na drugie miejsce na razie. Będzie to już final, final, ostatnia ten, ostatni chapter, że tak to nazwę. No nikt na razie nie, nie wchodzi, ale da się, bo ten wszedł. No, to oni ciągle są jacyś za duzi. Mam takie wrażenie. To trwa długo, bardzo długo. Jest, wpadł kolejny! To jest taki oliw, oliwny. No ale dobra, my czekamy na kolejnych zwycięzców tej oto rundy i mamy zielonego. Takiego ciemniejszego. No i nikt nie wpada. Kto będzie tym ostatnim zwycięzcą?
Kto przyjdzie jako ostatni? No, dawać. Jeden zwycięzca. Potrzebuję jednego, jednego zwycięzcę. Bo resztę po prostu ten, tutaj jakąś kratkę dam czy coś i zatrzymam, nie? No, dawać. O, było blisko. Tutaj biały i różowy byli, byli blisko. Nie. Nic z tego nie wyjdzie. O ludzie. A wiecie co, to będzie trwało milion lat. Po prostu zrobimy tak. Stawię ciebie tu. Ciebie tu. Ciebie tu. I gdzie jest jeszcze niebieski? Tu. Ciebie tu. I po prostu wylosuję. Dobra. Ja zamykam oczy. I szczęśliwym zwycięzcą będziesz ty. Aha. No to powodzenia. Tak, żeby było na dole. Tak, tak, tak. O, o. Dobra. Szczęśliwym zwycięzcą będziesz ty. Szczęśliwym zwycięzcą będziesz ty. Mm. Szczęśliwym zwycięzcą będziesz ty. Mm. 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 Jest, mam białe. Gratuluję białemu. Stałeś się szczęśliwym zwycięzcą. A reszta zostaje niestety bądź stety zamknięta. Aż. Nie chce mi się budować tego, więc dobra, proszę. No i aha, jeszcze jednego muszę wziąć, nie? Czekajcie, jeszcze ustawię na jedynkę, żeby był normalny czas. I final chapter. Lecimy. Czte- czterech finalistów. Jeden zwycięzca. Go! Eee, nie mam zielonego pojęcia, jak oni mają to wygrać.
Chociaż czekajcie, tego się chyba nie da. A, ja chyba wiem, jak oni mają to zrobić, bo gdzieś tutaj pewnie jest takie coś, co leci, że trzeba leci się do góry, albo że na przykład jak tu się spadnie, to się idzie tu, nie? O to może. Na przykład tym trzeba się wybić. O, no. To, to by miało sens. To by miało nawet duży sens. No, ale zobaczymy. Yy, dobra, na razie nie zapowiada się... O, nie. To... Nie wiem, jak to działa. O, o, o! Nie, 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 nie mam zielonego pojęcia, jak to działa. A, okej! No, to już wiemy. O Jezu, to, to jest trudne. Trzeba trafić dokładnie na to. Na ten tutaj klocek. To takie kółeczko. No, więc już mamy pierwsze miejsce. We are the champions, my friend. Du, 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 dum, dum. We keep on fighting. Coś tam, coś tam. Du, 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 dum, dum. Dobra, a tutaj mamy kolejnych finalistów, którzy walczą już o, trzy, o drugie miejsce. Trzecie będzie zaraz. Co ty się tak pośpieszyłeś? Charmander, co jest? No. No dawać, dawać, dawać. Co? Co magię tutaj wy, wyrobił ten? O ten, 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 ten taki, co chciałem go nazwać kupowy. Tak tutaj przeleciał siu, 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 i przez ten bloczek. I poleciał na górę. To było dziwne. No, na razie nie zapowiada się, żeby ktokolwiek miał większe szanse, chociaż biały nie. Znaczy na razie ten brązowy wybija się ciągle w tą drugą stronę, gdzie tam nie trzeba właśnie, ale powoli coraz bliżej tego klocka spada. Więc jest coraz lepiej. O! Ech. O, jest, wybił się na tamtą stronę. A biały się dostał! Uuu, nawet nie zauważyłem. No i mamy drugie miejsce, którym jest biały. Uhuhuhu. Uuu. Czekaj, chwila. Leciałeś mi gdzieś. R I P biały? Chyba R I P biały. Te. No to biały magicznie zniknął. Nie, tak. Nie wiem, czemu tytuł odcinka powinien być R I P biały. Jak nie, to, to zmienię. Napiszcie w komentarzu. Tak, R I P biały. Nie, nie wiem, magicznie zniknął. Nie, jakiś czarodziej się pojawił nagle i bum, nie ma.
O! Jeden się posunął. O, ten, ten już ma szansę, a nie, już nie ma. Oni muszą w idealnym czasie wtrafić. Uuu, zielony, to było tak bliskie, kurde. A. Jak chcecie, to mogę nagrać unboxing pieska w ogóle. A ci w ogóle jeszcze próbuję. O, dostał się różowy. Nawet szczęśliwym zwycięzcą był biały, który magicznie zniknął. Czy, czy kto inny? Nie pamiętam. Bo biały był. Wiecie co, może to trochę przyspieszymy, bo tak trochę... No próbują i coś im nie idzie, nie? Nie pykło. O, o, o! O, było blisko. Uuu, zielony, nie. Uuu, jest daleko. Znowu było blisko. Ktoś mi się... O, zielony był blisko. O, nie. Ach. Dawać któryś z was. Dawać. No, o, zielony był blisko znowu. I kto? Nie, nikt nie wpadł, naprawdę. To naprawdę będzie trwało dwa lata. Dwa lata później. Jest, jest! Ej, ej, to pomogło, to pomogło. Dwa lata później. Mamy, to powinien być jeszcze biały, więc przesuniemy troszkę ciebie. Pomogło! Mamy oliwnego na trzecim miejscu. We are the champions, my friend. Bum, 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 bum.
Ej, to nie. I mamy czwar na czwartym miejscu zielonego. No niestety mój kolor, kolorek nie wypalił, jak zawsze, ale to już nieważne. Taką, taki, taką wieżę ułożyłem. Czekajcie. Ach, kurde. Stój, nie. O, o. Musicie tak. O, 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 o. O. Kurde, dobra. R I P biały, do widzenia. Macie. Siema.